W zakładzie Krynicy Vitamin najbardziej mi się spodobały laboratoria.
Widzę siebie w biznesie napojów. Byłem w szoku, że widziałem tyle puszek.
Dwóch chłopców wpadło na pomysł, że będą zarabiać pieniądze, że stworzą swój własny biznes. Po radę poszli do burmistrza Wieruszowa, skąd pochodzą. Ten doradził im: sprzedawajcie lemoniadę.
Panowie mnie bardzo zaskoczyli, bo sami przyszli do urzędu. Chłopy mają po dziesięć lat i chcą pracować.
Pan burmistrz nas przyjął i potraktował nas bardzo poważnie.
Stworzyli własne receptury lemoniad i sprzedawali je na jednej z imprez plenerowych, zarobili pieniądze, a za zarobione pieniądze kupili dary dla schroniska zwierzętom.
Kroili limonki, cytryny, obierali truskawki, miętę, więc no, dużo rzeczy robili sami.
E, tak, okazało się to hitem.
Jesteśmy pasjonatami napojów, żyjemy tym, jak one powstają, jak one potem żyją na półkach sklepowych, jak wygląda cały proces. Dlatego pokazaliśmy to chłopcom, ale wisienką na torcie były właśnie warsztaty napojowe.
Najbardziej podobało mi się w laboratoriach, gdzie sprawdzali napoje, czy są dobre do spożycia. Bardzo się cieszę, że mogłem przyrządzić swoją własną orężadę. Fajnie by było robić takie napoje.
Obaj dostali receptury, z których przygotowywali oranżadę i lemoniadę. Później to degustowaliśmy i okazało się, że to są produkty takie, które kupujemy na co dzień w sklepach.
Przygotowałem y, lemoniadę o smaku truskawkowym. To było średnio trudne, żeby to zrobić, bo z jednej strony niby się tylko dodaje, a z drugiej trzeba też być y, dobrze skupionym, żeby dodać wszystkiego dobrą ilość.
Dla nich to też była niesamowita przygoda, że widzieli, jak krok po kroku taką lemoniadę się komponuje, co trzeba dodać, na co trzeba zwrócić uwagę i że to nie jest tylko tak, że się wyprodukuje i, i można kupić w sklepie, tylko to zachodzi cały proces i, i mnóstwo ludzi przy tym pracuje, żeby no, te napoje mogły do sklepów trafić.